Wróżba codzienna. Trzeba wziąć te karty czasem, które żeśmy wróżyli, poskładamy je i powróżymy, co Was czeka w najbliższym czasie. Piękny, słoneczny dzień. Księżyc w pełni będący. O, jeszcze troszeczkę tego księżyca widać, mimo że pełnia była parę dni temu. Coś tu wypadło. Królowa monet. Jakaś kobieta będzie Wam sprzyjać finansowo. Być może to jest jakiś prezent. Coś po świętach zostało. No ale teraz przełóżmy lewą ręką na trzy kubki i zobaczmy, co tu nam przyniósł los. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Krzyż celtycki, tradycyjnie po kolei 10 buław. Finanse. To jest dobra karta, jeśli chodzi o finanse. Ona oznacza jakiś taki sukces finansowy, coś, jakieś z zewnątrz pieniądze. Po kolei druga karta, która mówi o tym, co jest jak gdyby najważniejsze, to jest siła. Zdecydowanie tutaj jest kobieta trzymająca lwa, czyli panowanie nad swoimi emocjami i taka wewnętrzna siła. W tym układzie jest tutaj to, co jest w przeszłości. 8 kielichów, czyli w przeszłości coś się nie udało, nie udało się przeforsować jakichś nowych rzeczy, ale to wcale nie znaczy, że teraz tych rzeczy nie można będzie spróbować. Tutaj jest czwórka mieczy, czyli jakby odpoczynek po chorobie. Być może to są też jakieś starsze rzeczy zdrowotne, coś, co za długi czas za nami szło. 7 monet. No te pieniądze jednak idą przed nami. Tutaj jest po kolei szóstka denarów, czyli no dokładnie, to są ciągle te pieniądze, które za nami idą od tej kobiety, tylko trzeba bardzo uważać, bo tutaj jest obok demon, czyli żebyście nie przesadzili z tymi pieniędzmi i nie przepuścili ich na jakieś pierdoły, bowiem tutaj ciągle szatan kusi tymi wszystkimi <laughs> promocjami w marketach. Kolejna karta to jest król Król mieczy, czyli inteligencja, zdecydowanie jakiś silny mężczyzna. Tutaj jakiś silny mężczyzna wam będzie sprzyjał. I ostatnia karta w układzie to jest Eremita, czyli ona jakby zamyka jakiś kawałeczek, bo jeżeli tutaj były, o, okej, odwrócona ósemka, bardzo pokrewna z Eremitą, czyli coś, co kiedyś się nie udało spełnić, więc teraz w najbliższym czasie macie możliwość spełnienia tych planów, pójścia jak gdyby naprzód, bo Eremita, wędrowiec, on mimo, że jest tak zamknięty czasem w sobie, to idzie do przodu, pozwala zrealizować jakieś pragnienia. I to tyle. Dzięki.